No i czemu w tą stronę nie poszli?
No właśnie, nie wiem dlaczego. No dzień dobry. Dzisiaj w pełnym składzie widzimy się. Niestety jeden odcinek został troszeczkę okrojony, jeżeli chodzi o ekipę.
No tak. Chociaż ostatnie odcinki w ogóle były takie na, na połówki, no nie? Że ktoś tu wychodził, ktoś tu wchodził, nie wiadomo, co się działo.
Tak jak mówiliśmy, układa się fabuła.
Tak jest.
Jak wyszedł, tak już nie wrócił. Właśnie, jak się czujesz?
Źle.
Nadal źle.
Tak.
Więc mm, słuchajcie, trzeba docenić, prawda, że e, <laughs> mimo choroby e, tutaj postanowił się pofatygować, żeby dzisiaj nagrać odcinek.
Tak jest. A nie chcę tutaj przesądzać, ale też będzie trzeba jakoś pomyśleć nad tymi odcinkami. Co zrobić z tymi mniej ciekawymi?
Właśnie, e, zaczynamy się zastanawiać, czy na pewno dogramy wszystkie recenzje, bo poruszmy ten temat, skoro jesteśmy teraz we dwóch i e, dopóki jakaś inna choroba nas nie przetrzebi.
Zdążymy. To co, to już teraz chcemy poruszyć ten temat do widzów?
E, zastanawiamy się, czy mm, chcielibyście wszystkie recenzje, e, żeby pojawiły się w takiej formie jak te poprzednie.
No na pewno by chcieli, ale inaczej. Powiedzmy, co my możemy od siebie zaproponować.
No to powiedz, powiedz, co myślisz ty.
Yy, bo niestety patrząc na, na dni, które nam zostały, przewidujemy, że możemy nie zdążyć wszystkich recenzji zrobić, a chcielibyśmy jeszcze inne ciekawe też odcinki yy, również zrobić właśnie z tabeli, jakieś topki, może inne jeszcze podsumowania, żeby to wszystko zdążyć przed Eurowizją. No będziemy musieli chyba jednak zrezygnować z niektórych recenzji. Albo to, co wymyśliliśmy, zrobić taką recenzję zbiorczą, czyli w jednym odcinku recenzujemy przykładowo pięć piosenek naraz i to też nie w takim mm, rozszerzonym, że tak powiem, formacie, tylko po prostu tak w skrócie pięć minut o jednej piosence, już nawet bez reakcji pewnie na żywo.
Tak jak mamy teraz odcinek dwudziestominutowy poświęcony jednemu, odcin- jednemu utworowi, tak ten dwudziestominutowy odcinek będzie poświęcony na kilka.
Yy, tak.
Nie wiem, czy akurat pięć, ale,
I co jeszcze? Yy, no nie chcemy też pozostawić tego przypadkowi, tylko chcielibyśmy po prostu te, no, szerzej rozumiane przez publiczność mniej ciekawe utwory po prostu omówić. Te, które no stwierdzimy, no okej, takie też muszą być na Eurowizji i pewnie gdzieś tam w dolnej stawce będziemy ustawiać. Tak żeby nie było, że stracimy coś fajnego yy, a propos omawiania.
ale dajcie znać, co sądzicie na ten temat.
Tak jest.
Yy, jeśli to wam się nie spodoba, stwierdzicie, że no nie, to, to nie przejdzie, to będziemy myśleli nad innym rozwiązaniem. A teraz już prze- przechodzimy do yy, utworu Azer- Azerbejdżanu tegorocznego.
No nie ma innego, bo my nie zdążymy. Tak jest.
I właśnie, zobaczmy sobie, co wy sądzicie na ten temat.
Co tam nasi...
Przechodzimy sobie do waszych komentarzy. Canarinho pisze: Azerbejdżan robi dobre pierwsze wrażenie, ale potem z każdym przesłuchaniem traci.
Hmm.
Zbyt powtarzalne i monotonne refreny oraz zwrotki oraz brak punktu kulminacyjnego. Plus za to, że piosenka od razu wpada w ucho i to zarówno zwrotki, jak i refren. Mamy też ładny wokal, brakuje w tym utworze jakiegokolwiek zaskoczenia, bo to taki dość schematyczny utwór. Kojarzy mi się z piosenką Daft Punk, yy, więc nie ma tutaj żadnej oryginalności. Plus za to, że w obu refrenach na sam koniec pojawia się folkowe, typowo azerskie granie, ale ono brzmi dość generycznie. W moim rankingu Azerbejdżan ma dwudzieste drugie miejsce.
Hmm.
Tu się odniosę, bo też mi się wydaje, bar- bardzo dużo recenzji mówi, że to jest fajne połączenie nowoczesności z tą azerską tradycją, a mam takie same wrażenie jak tutaj Canarinho, że ta azerskość jest tak wepchnięta trochę na siłę, jest taka strasznie generyczna, jest dodany jeden instrument z jakimś tam motywem, który jest no nawet nie jakoś bardzo chwytliwy, po prostu tak jakby masz checklistę, musisz odhaczyć, jest ta, yy, yy, sięgnięcie do kultury azerskiej, jest i tyle, nie?
Mhm.
Więc ja to tak trochę odbieram, no ale lećmy dalej. Byłem bardzo ucieszony, jak dowiedziałem się, że Mama Gama będzie reprezentować Azerbejdżan, bo bardzo lubię ten zespół. Jednak utwór, który dostałem, mnie nie satysfakcjonuje do końca. Najbardziej plusuje wokal artysty, który robi całą piosenkę. Na niekorzyść niestety jest aranż, jak i kompozycja, która ostatecznie brzmi zbyt, zwycz- zbyt zwyczajnie. Motyw orientalny też pojawia się w piosence, ale jest on niewystarczający. No właśnie. To podobne wrażenie mamy, a oni są znani właśnie z wplatania w utwory takich egzotycznych fragmentów. W moim rankingu są na siedemnastym miejscu, ostatecznie dla mnie jest to ok utwór, który spoko by było jakby awansował, ale jeśli odpadną, to nie będę płakał jak po zeszłorocznym Azerbejdżanie. Wtedy mój numer jeden. No tak.
Czy to jest ten Azerbejdżan, który daliśmy wtedy? A nie ma co wspominać Azerbejdżanu z tamtego roku chyba w naszym wykonaniu.
<laughs> Jak się, jak się dyskretnie wycofałeś. Eee,
No można sobie obejrzeć recenzję z tamtego roku. <laughs>
jeżeli chodzi o... Tak, no tu, tu się zgodzę, że wokal, wokal to jest osiemdziesiąt procent tej piosenki. Wokal jest y, interesujący, y, ciekawy, przykuwający uwagę i rzeczywiście potencjał został tutaj troszeczkę zmarnowany. Tak jak miałem wrażenie wtedy przy y, Ochmanie, nie?
Mhm.
Pamiętasz ten utwór Wielkie Tytuły, gdzie on tam bardzo fajnie i, i połączył taką rockową, zadziorną barwę z tym klasycznym śpiewaniem, a przy River to było właśnie głównie ten...
Aha. No. Zawodzący śpiew.
Znaczy no, tak, tak, klasyczny. Ludwik siódmy pisze. Lubię ten utwór, jest on dość prostą w założeniu, chwytliwą propozycją z etnicznymi wstawkami. Nieraz posłucham sobie tego dla przyjemności. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to trochę zbyt wysoki głos wokalist- wokalisty, który nie do końca mi tam pasuje, chociaż po paru przesłuchaniach aż tak mi się to nie gryzie z samą piosenką. No tak, barwa jest dość wysoka, ale to jest właśnie imponujące, bo no nie każdy chłop potrafi tak zaśpiewać, nie?
Mhm. Tak jest.
Dobra.
Aż tak
Kocham moje czwarte miejsce w tym roku. A i tutaj pisze E S C Igor bodajże, tak.
No tak.
E, piosenka jest prosta, ma klimat futurystyczny, który do mnie trafia. Lubię wykorzystanie instrumentalu lokalnego mm, pomiędzy refrenem a drugą zwrotką oraz na samym końcu. Kocham podbudowanie do refrenu, w którym zakochałem się od pierwszego przesłuchania. Teledysk ma fajny klimat, piosenka daje mi vibe Azerbejdżanu z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Eee, Chingiz Truf, e, który ma również klimat futurystyczny. Artysta ma specyficzny, zapamiętywalny wokal. E, podoba mi się wystąpienie w teledysku reprezentantów Azerbejdżanu z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego e, oraz z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Niestety Azerbejdżan może mieć problem z wejściem do finału. Decydującym czynnikiem może być staging, o którym, yy, o który się teraz boję. Jeżeli im się mm, uda, to awansują z maksymalnie, dziewię-, maksymalnie z dziewiątego miejsca. W półfinale obstawiam miejsce dziewiąte lub dwunaste, um, ale z większą szansę, większą szansę mają niestety na miejsce jedenaste lub dwunaste.
Czyli tak na, na skraju dostania się, można powiedzieć.
Tak. Yy, Tutaj właśnie z tym słowem staging jedna z użytkowniczek Inka bodajże stwierdziła, że nie lubi tego słowa.
Niestety. No.
Przecież mamy takie piękne polskie słowo inscenizacja. Chociaż też nie wiem, czy inscenizacja jest do końca trafnym słowem. Bardziej myślę, że choreografia. Tutaj, no i sama, sam w, sama strona wizualna, tak?
Znaczy no, na spokojnie jak... Myślę, że ci, co mają wiedzieć, będą wiedzieli, no nie?
Występu.
Chodzi o to, co się dzieje na scenie po prostu.
Mhm, dobra. Werson pisze. Werson pisze. Azerbejdżan. Bardzo lubię. W fandomie jest to średnio doceniane, przez co też mam wrażenie, że o finał może być ciężko, aczkolwiek na, mo- na moją playlistę wleciało.
Hmm.
Takie siedem na dziesięć. A właśnie, nie przeczytam chyba, ile E S C Igor dał Azerbejdżanowi, a on zawsze ocenia dziesięć na dziesięć. No właśnie, teraz wracam. Yy, tutaj widziałem jeden komentarz pod tym filmem, yy, pod filmem z teledyskiem, gdzie ktoś napisał, że Europa nie docenia tego utworu, ale świat go kocha. Więc uważam, że yy, głosowanie eurowizyjne powinno być jeszcze bardziej międzynarodowe.
Hmm. Dobre pytanie.
Takie bardziej międzykontynentalne i w ogóle.
Znaczy, prawda jest taka, że mogłoby być, ale no, jaka jest realna ilość tych widzów, to nie z innych krajów? No bo może też być tak, że oni go kochają, a tych widzów jest tam kilka tysięcy po prostu.
Wiesz, wiesz, prze-, przecież przez to wciągnięto Australię, tak? Przez to, że tam był bardzo duży fandom Eurowizji.
No tak, tak. Ale wiesz, z drugiej strony jakby jakiś kraj, myślę, że też miał duży fandom i tam faktycznie by forsowali to, no to na spokojnie by dostali członkostwo <laughs> czy coś takiego w Eurowizji.
Yy, no cóż, być może. Azerbejdżan. I tutaj pisze Klaudia Karlak. Bardzo fajna piosenka na poprawę humoru. Dodałam ją do swojej playlisty, jednak obawiam się, że nie wyjdzie z półfinału, bo nie jest to nic wow.
O.
Myślę, że dużo zależy od występu. Yy...
Czyli wielu ludzi się obawia faktycznie, czy, czy to w ogóle wejdzie do, do finału.
No, no tak, bo wiesz co, piosenka sama w sobie jest taka, że No gdyby nie ten wokal, który faktycznie no jest, jest taką, buduje osiemdziesiąt procent tej piosenki, tak jak powiedziałem wcześniej, to nie byłby, nie byłoby to coś jakoś fajnego, coś, co jesteś w stanie zapamiętać.
Mhm. Jasne. Czyli by się rozmyło z innymi.
Okej, może ci się, może ci się spodobać, no bo wiadomo, gusta są różne i wrzuciłbyś sobie to do playlisty do posłuchania od czasu do czasu, no ale nie było to nic, na czym zatrzymałbyś się dłużej, bo o, coś mnie w tym urzekło. I Stanisław Kaczmarek pisze tutaj, że Azerbejdżan to spoko, radiowa piosenka. I w sumie może z taką myślą e, zakończmy sekcję komentarzy, no bo to już ostatni. No dobrze, to moi drodzy, przejdźmy sobie już do przesłuchania, bo zakładam, że wcześniej utworu nie słuchałeś.
Mhm. No nie, klasycznie.
No nie, dobrze.
Także mówię, ja tu jestem człowiekiem od tak, tak zwanego pierwszego wrażenia.
A, i tutaj niestety przyznam się, że ja też nie widziałem jeszcze występu na żywo.
<gasps> No coś
Więc no tak, tak, niestety nie udało mi się jeszcze go zobaczyć. No ale powiedzmy, że zasugerujemy się tutaj tym razem występem teledyskowym, jeżeli można to tak nazwać, a później ewentualnie będziemy zmieniać pozycję w tabeli, bo założyliśmy, że ten odcinek z podsumowania tabeli, takiego, takiego ostatecznego, musi być, bez względu na wszystko.
to jest.
Dobrze, zacznijmy.
Takie futurystyczny ten teledysk, jak rozumiem, jest.
No tak, jak pisali widzowie.
No okej.
Mm.
Rhythm pulls me out, don't know where to start. You electrify.
Trochę mi się z tym, e, wiesz, czym mi się kojarzyło?
Jamesem Bluntem.
Dokładnie. I jest okej, no nie? Też tam trochę takie futurystyczne rzeczy były, też taki wchodzi, e, no podobny trochę klimat, mam wrażenie.
Mhm.
Ale to tego tak na początek.
Ale ja, wiesz co, ja też miałem właśnie skojarzenie z wokalem Jamesa Blunta, bo to jest... No ja, ja uwielbiam w ogóle jego wokal, nie? Bo on jest świetny.
Mhm.
Stąd też pierwsze wrażenie wokalu miałem takie, o, proszę bardzo, ciekawe właśnie.
Mhm.
Never felt so high. Every glance you're giving, every move I'm feeling.
Tylko widzisz, tu ten wokal jest jeszcze wyższy, nie? Znaczy brzmieniowo jeszcze wyższy, bo no to, że on śpiewa wysokie dźwięki, to jest swoją drogą, ale barwie, nie?
Mhm.
Jest jeszcze taki bardziej, um, no może nie ostry, ale taki właśnie wysoki.
Aha.
Cannot resist. Pure in every twist. Shall we dim the lights? Leave our fears behind. Play rock till it's right. Give it all tonight.
I tu skojarzenie z Daft Punkiem to właśnie ten aranż, który jest w tle, nie?
Mhm.
To wszystko, co tam y, leci.
Ten instrumental co jest.
Masz
No. No tak, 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 tak.
i tak dalej, nie?
Heartbeat takes control, moves my body and soul.
Just one look at me, and I can't stand
Nawet te same akordy chyba tam są, tak szczerze mówiąc, w tej piosence.
W sumie trzeba by było porównać.
Shadows in the neon light. The night is gonna be his time. Something in the air that makes me fall for you. The way I do, ah, where I do, ah, where I do, ah, where I do. No matter what you do tonight, I wanna run with you. I wanna run with you. No matter
Kurczę, już na tym etapie chyba mogę powiedzieć, że to jest przyjemne, ale nie przeszkadzające, co jest raczej takim trochę... No, jeśli chodzi o piosenki eurowizyjne, powiedzieć, że są nieprzeszkadzające, to jest trochę tak na minus raczej wychodzić, no nie?
Tak, no bo jednak musi, piosenka eurowizyjna musi cię czymś, znaczy niekoniecznie porwać, ale czymś musi, musi cię czymś zainteresować, czymś ująć.
Bo to ma, ma cię porwać. No, musi być.
A jeżeli piosenka ci po prostu...
To jest za mało, za mało. Jak cię tylko zainteresuje, to jest wciąż za mało. Wiesz, docelowo te piosenki mają być czymś takim, no wiesz, to jest taka, taka piosenka roku, czy coś. W sensie, może nie do, nie do końca to mi chodziło.
No, no, do, no dobrze, no w sumie rozumiem, rozumiem, masz zamysł, tak, że ileś krajów po prostu wysła swoje najlepsze propozycje, znaczy najlepsze, powiedzmy, tak, wybrane prze, przez, przez naród, tak, przez narody i, yy, i właśnie one mają reprezentować jako te najlepsze z różnych gatunków, tak, yy, najlepsze piosenki, które gdzieś tam ubiegają się o, no, miano piosenki roku, w sumie tak powiedziałeś,
Tak, tak, o to chodzi, no. No, po-, powiedzmy. Mhm. Więc jeśli piosenka nie przeszkadza, no to jest track.
to trochę za mało.
what you do tonight, I wanna run with you. I wanna run with you.
O, faktycznie ten instrument.
To jest właśnie ten, ten instrumental i ta etniczność, która gdzieś tam jest przemycana przez nich, ale no posłuchaj.
Oj, powiem tak.
I to tyle.
Znaczy, no, inaczej, jest takim ładnym dopełnieniem, ale inaczej, no. Skoro nie chcieli stawiać na tę etniczność na pierwszym miejscu, no to...
Nie nazwałbym tego dopełnieniem.
No...
Dla mnie to jest po prostu fragment wrzucony tak wręcz na siłę troszeczkę.
No nie wiem, mi, mi myślę, że siedzi akurat do tego, tego, do tego refrenu.
No. No ja tak. Ja tak, bo szczerze, ta piosenka nic by nie straciła w sobie. Znaczy okej, jest to powiedzmy jakiś tam motyw dodatni, bo pojawia się ten folkowy sznyt, ale gdyby go nie było, to nikt by nie poczuł braku, że tu powinno być coś innego, nie?
Hmm. Oj, nie wiem. Znaczy, nie mówię, że to jest najlepsze, co mogło tam być, ale jeśli by tego zabrakło, no to ten, ten fragment byłby po prostu już nudny wręcz, no nie? Już nie, nie przeszkadzający, po prostu by tam się nic nie działo zupełnie.
No okej, no to też, też prawda.
Shooting to the stars, can't get enough so far. You make me feel brand new, never felt this true.
Every love you're giving, every touch I'm living, I can pull away, caught up in the play. Shall we dim the lights, leave our fears behind, play roll till it's right, give it up the way I do. Ah.
No i tu jest jeszcze też problem niestety z tym, że zwrotki i refreny są do siebie troszeczkę zbliżone.
No. Podobne.
Mhm. No i to, to jest właśnie ten fragment tego, tej etniczności.
Okej.
Masz instrument nawet, na którym to...
Jest, tak jest, jest wyróżniony.
No matter what you do tonight, I wanna run with you, I wanna run with you, no matter what you do tonight, I wanna run with you, I wanna run with you.
Tak swoją drogą, skoro pojawił się ten <laughs> instrument w teledysku i pojawił się na tym samym końcu, kiedy oni już grają, no to mogliby w sumie pokazać muzyka grającego na tym instrumencie.
No. No. A.
Było to chyba takie bardziej adekwatne.
A myślisz, że na żywo grają faktycznie na tym?
Jeszcze, nie wiem, jeszcze nie widziałem występu na żywo, właśnie to jest niestety minus.
Ale czy myślisz? Czy, czy to przewidujesz?
Właśnie zależy, jak bardzo chcą to podkreślić, tak, że z tego czerpią. Jeżeli chcą, no to powinni to wziąć.
Mhm.
I, i no wiadomo, że inscenizować to, że robią to na żywo, bo, bo to będzie w podkładzie.
Jasne.
Yy, I kurczę, szkoda, bo tutaj znowu mam wrażenie, że yy, potencjał był duży, ale przez kompozycję no został troszeczkę zaprzepaszczony. Nie? No bo mówię po słuchając wokalu. Yy...
No ale to, wiesz co, myślę, że nawet zmiana kompozycji to już w ogóle by tak cały utwór by trzeba było po prostu przebudować.
Nie, no tak, no tak, no, no, no właśnie o to chodzi, no, że kompozycje e, niestety czasami wokalistów potrafią wznieść na wyżyny, tak, pokazać jaki super mają potencjał, a czasami po prostu no trochę ich stłamsić, tak, przez formę, jaką oni narzucają.
Więc...
No dobra, to co, przechodzimy sobie do e, porównania, czy lepsze, czy gorsze niż Luna.
Um, nie no, jest to, jest to takie przyjemne. Mówię, jest to przyjemne, ale nie ma żadnego wow. W sensie jakby to zabrak-, zabrakło tego na Eurowizji, nie to, żebym jakoś to bardzo odczuł. Więc... Yy, a, a Luna powiedzmy tak optymalnie spoko, więc moim zdaniem lepszy niż... Tfu, gorszy niż Luna.
Mhm. No, no ja, ja też bym się chyba tutaj troszeczkę zgodził, chociaż no obie te, oba te utwory są takie typowo pod radio, moim zdaniem, robione i gdzieś tam jakby one sobie brzmiały obok siebie, lecąc w jakiejś tam setliście jakiegoś komercyjnego radia, tak, to nie przeszkadzałyby sobie wzajemnie, tak, więc Czy jest to utwór do powtórzenia?
Trochę tak, to muszę się zgodzić. W playliście tak, tutaj na spokojnie by mogły...
No raczej nie, niekoniecznie, tak szczerze mówiąc. No, jest dużo ciekawszych propozycji. E, no chociażby te, które tam daliśmy wyżej. Mm, ja wiem, ja wiem, co, co mogą ludzie powiedzieć, tak? A propos, a propos Irlandii jeszcze, że, mm, że, że, że tam też się, tam też kompozycyjnie się nie dzieje wiele.
To co? Niech mówią, no. Ja tam... Zgadzam się, powinno być wyżej. No, co jeszcze?
Ale, yy, ale to będziemy jeszcze później argumentować, tak? Dlaczego Irlandia jest tu, a nie, a nie niżej.
Ja już swoje powiedziałem.
Yy, no powiedziałeś, że ci się podoba i, i chuj tak <laughs> naprawdę, no to to jest, to jest tyle, co powiedziałeś, no.
Zdania nie zmienię. No, yeah. Zdania nie zmienię, no.
I yy, no i tak, i to, to, to są utwory, yy, w sensie te utwory, które są wyżej, mają w sobie trochę więcej. No, no i wyjątkiem jest też może Chorwacja, która pewnie będzie... Chociaż kurczę, poczekaj. No dobra, przejdźmy już do tabeli.
Co z tą Chorwacją?
Przejdźmy do tabeli już może. Mm, o właśnie, dla tych, którzy widzieli ostatni odcinek, na którym byłem solo, yy, niczym Blanka w dwa tysiące dwudziestym trzecim, hehehe, yy, to pojawił się nowy kandydat, który był omówiony, a mianowicie chodzi o propozycję Chorwacji.
Haha.
No i znajduje się ona na dziesiątej pozycji, tak, tak jak wam mówiłem, pod Red Sebastianem.
Niziutko.
Yy, niziutko, tak. Yy, kurczę, głównie ze względu na występ na żywo, tak? Bo kompozycyjnie na nagraniu ta piosenka naprawdę miała fajne momenty, yy, mogła się podobać, miała dużo takich rzeczy, na których warto się zatrzymać. Chaos kompozycyjny, okej, tutaj na minus, ale no na pewno była ciekawsza niż piosenka Azerbejdżanu. Więc tak szczerze, ja bym Azerbejdżan... A, no właśnie, Azerbejdżan.
Też gdzieś w okolicach tej Belgii chyba.
Tak, tylko pytanie, czy pod Chorwacją, czy, czy nad Chorwacją?
A, u.
Tu się zastanawiam, to jest miejsce.
Ale to co, Belgia jest nad w takim razie?
Mhm.
Okej.
Tak, no chyba ten Sebastian jednak zostaje.
No w sumie tak, myślę, że w Belgii się jednak więcej działo. Bardziej za-, zachodzi w pamięć przede wszystkim. Yy, z tą Chorwacją, wiesz co, ja myślę, że może być blisko tej Chorwacji, chociaż... Hmm.
Podejrzewam, że występ na, e, na scenie będzie lepszy w wykonaniu grupy azer- azerskiej. No, chyba że Chorwacja, tak jak ktoś napisał, już teraz nie, nie, nie pamiętam, ale ktoś napisał, że poprawią swój występ o sto osiemdziesiąt stopni. Chorwacja, Chorwacja oczywiście.
Czyli będą się kręcić, tak? Jak o stopnie poprawiają.
E, no nie, nie do końca.
No dobra, ja bym tu krótką piłkę dał po prostu pod... Yy...
Pod Chorwacją.
pod tą Chorwacją.
Tak jest. Nad Tommy Cashem. Myślę, że to jest na razie na tyle propozycji dobre miejsce.
No.
A więc tak wygląda tabela po przesłuchaniu czternastu propozycji.
Mhm.
No i cóż, będziemy dawać wam znać o kolejnych. Oczywiście będziemy starali się, żeby ten post był troszeczkę wcześniej, żebyście też mieli czas na reakcję. Pierwotnie tak myśleliśmy, żeby go wstawiać dwa lub trzy dni wcześniej, ale okazuje się, że trochę ciężko jakoś się z tym wszystkim zebrać, żeby to faktycznie zrobić trzy dni wcześniej, bo te nagrywki wypadają nam, no tak teraz,
Nie no, kwestia tego samego dnia wrzucać po prostu posta i tyle, no.
no możliwe właśnie, że od razu po nagrywkach ustalimy, co będziemy robić dalej. Eee, to chyba tyle od nas, jeżeli chodzi o Azerbejdżan. Wyczekujcie kolejnych e, postów, kolejnych filmów. Zachęcamy Was bardzo do zostawienia śladu, komentarza, subskrypcji i do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, cześć!